Steffi. Kiedy wszedłem, leżała nieprzytomna pod wodą. Nie miała na sobie kombinezonu ani nic takiego.
Wearing like full-on wetsuit.
W wannie?
A bikini, maybe?
Może chociaż bikini?
I am yours.
Jestem twój na zawsze, ukochany.
I am yours forever, my sweet love.
No i co teraz zrobi? Dobra prędkość, teraz pojedzie naokoło, ale dzisiaj jest poważny chopała. On jeszcze będzie y, za chwilę w tarapatach. Y, jedzie teraz śladem, gdzie wiedzie. Ach, troszeczkę chyba zabrakło pomysłu, ale teraz jeszcze piorunujący atak. Szaleństwo przed telewizorami.
If that girl look at me one more time, I'ma slap that bitch.
It's level, baby.
All right, that's uh, that's fine.
W porządku.
I don't care. Steffi can sign or not sign.
Wszystko mi jedno, czy Steffi podpisała, czy nie.
I I'm having my wedding today.
Dziś wychodzę za mąż.
Hope still loves
Hope kocha Liama i chce go odzyskać. Wierzę, że Steffi i Liam się kochają. Ale on również kocha Hope.
But I also know Hope.
Przecież ona nadal kocha Liama, a on ją.
It's just that I know Hope is still in love with Liam.
Musisz zakończyć to małżeństwo i związać się z kobietą, którą kochasz.
Hope.
Z Hope.
They're not stopping.
Nie zatrzymał się.
What is she doing?
Zatrzyma się. Co ona robi?
Stephanie!
Nie jesteś głodny? Mamy jedzenie.
Hera, koka, hasz, L S D. Ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz.
Okay, this is it. One more push
Ostatni raz. Daj z siebie wszystko.
Myślałam, że mi łeb urwie.
Wiem, że nie mamy dziś już nic, więc nie próbuj swoich sił, nie zatrzymasz mnie.
A jednak!
Jak z tą tęczą będzie?
Z jaką tęczą? Symbol zboczenia.
No tak, ale ja mam wrażenie, że właśnie
Nie odpowiada mi.
Ludzie ciepło zareagowali na twoje przesłanie.
Okay, but I don't
Ale ja już w nie nie wierzę. Prawdziwe życie wygląda inaczej. Jestem tego najlepszym przykładem. Ja jestem nadal dziewicą, a Liam ma żonę.
Liam is married to Steffi.
Weź nie pierdol. Weź nie pierdol, uśmiechnij się i żyj.
Nowe odcinki Mody na sukces. Tylko w player kropka p l.